Bardzo się cieszę, że po raz pierwszy możemy w takim pikniku tutaj w kamieniu, w dawnym kamieniołomie żegocińskim się spotkać. Myślę, że przez cały czas trwania organizatorzy będą dbali o to, aby zwłaszcza najmłodsi mieli co tutaj robić. Szanowni Państwo, zarówno Stowarzyszenie Przyjaciół Ziemi Żegocińskiej, jak i Grupa Poszukiwawcza to pasjonaci. To pasjonaci historii, to pa- pasjonaci tego wszystkiego, co było związane z pierwszą czy też drugą wojną światową.
A to dobrze, umówmy się tak. Na, podaj teraz, gdzie teraz mieszkasz i już będzie o wiele łatwiej. Bytomską?
Tak.
Obsługa broni na razie zero.
Okulary nosi.
No dużą, sześćdziesiąt ile?
Bo rekrut dopiero się będzie ćwiczył.
Jest zdolny, tak.
No. O. Dolny. No i pięknie. Już ma krzyż.
Pieczątkę damy. Receptę damy.
Ty też chcesz, żeby się pani zbadała?
No właśnie.
Dokładnie, no to możesz strzelać. dziesięć strzałów dla ciebie, proszę bardzo. No, spokojnie sobie strzeluj, no, blisko. Super.
Nie ma sprawy. No. Kiedy miał czas, to
Tak?
To
jest los na losowanie nagrody o siedemnastej. Zachowaj dla siebie.
Nie wiem, czy udało się rozpalić.
Światowej. W czasie drugiej wojny światowej już się z tego wycofano, ponieważ było to po pierwsze za drogie i trzeba było bardzo wykwalifikowaną obsługę do tego, nie? Bo jak generalnie taki artylerzysta zginął, no to żeby go zastąpić, żeby on umiał to odpowiednio ustawić, no to szkolenie nie trwało dzień, dwa, tylko trzeba było parę miesięcy albo parę lat się szkolić, żeby odpowiednio ustawiać te zapalniki, szacować odległości, no i żeby to było skuteczne.
Dzień dobry wszystkim, witam. Jestem Wiesiek, jestem tu z powiatu bocheńskiego. Pomysł na klasyki powstał z tego powodu prostego, że samochody stoją po garażach, nikt nie ma możliwości ani okazji z kimś drugim sobie wyjechać, więc założyliśmy taką lokalną grupę, zresztą teraz w ogóle jest taka trochę nawet moda na takie grupy klasyczne i dzięki temu te samochody są, jeżdżą na różne zloty, wydarzenia charytatywne. My akurat w tym przypadku mamy tylko maluchy, albo mieliśmy tylko maluchy, ponieważ maluch ma to do siebie, że jak jest sam na drodze, to on jest taki malutki nijaki, a jak jest już dwadzieścia albo trzydzieści albo pięćdziesiąt tych samochodów, to już się robi takie małe wow. No i w tym przypadku tu przyjechaliśmy takim przekrojem tych starych polskich samochodów, czyli mamy dwie syreny, mamy kilka maluchów tylko, mamy jednego malucha Cabrio, oryginalny Bosmal, który tam jest wyprodukowany w czterystu sześćdziesięciu sześciu sztukach. Mamy milicję, więc pod, pod obstawą milicji przejechali tutaj obywatelskiej.
Słyszymy karabin maszynowy, więc niedługo będzie losowanie pierwsze. Co godzinkę będziemy losować nagrody. Także zapraszam Państwa do zwiedzania.
Tak, ta loteria, przypominamy, że jest dla najmłodszych. Kto ma numer sześćdziesiąt na białej karteczce? Idzie, super, gratulacje. Możesz sobie wybrać, co, co chcesz. Tą grę, tak? Dobrze. Gratulacje jeszcze raz. To jest dla ciebie do zachowania. Tak, latarka, no to gratulacje. Brawa.
Numerek dziewięćdziesiąt siedem.
Żołnierze, fajnie się leży, nie?
Nie ma ani strzelców, ani drużyniaków.
Oddychamy.
Wszyscy, co tu jesteście zebrani, jesteście żołnierzami polskimi.
Robi tata zdjęcie?
Jedynym waszym znakiem jest oto
Zdrowy jak ryk.
Teraz będę rozkładał. Losa, że ty poszłeś po nagrodę?
To było wiesz.
Nie. Dają tam ci, dają ci Magnes jeszcze losa i jak dostajesz do siedemnastej, to
Mamy zdjęcie?
A przy nich to jest kilka rzeczy.
Zapraszam Państwa tutaj bliżej. Można podejść. Będzie łatwiej wtedy opo- opowiadać. Tutaj będziecie mogli zobaczyć szczegóły konstrukcyjne budowy tego karabinu maszynowego. No, może, może, można podejść. Proszę. O, idzie operator nawet w mundurze.
Tak, mamy szczególnego operatora, bo mamy szczególny moment. Losowanie mówiliśmy, że będzie około godziny, yy, około godziny równej. Mamy teraz za dwadzieścia czwarta. Yy, honorowy strzał odda legionista, a po nim uzgodniliśmy tak, że każdy chętny będzie mógł podejść, oddać kilka strzałów. Strzały są darmowe, niemniej jednak jeżeli ktoś będzie chciał, można wesprzeć nas jakąś darowizną. Dziękuję za uwagę i oddajemy głos karabinowi.
Tak jest, zapraszam.
Ja ze mną? Może iść?
Tylko uwaga na
Paweł.
A mogę jej zatkać?
Jedziemy. Tutaj, proszę, tak.
Wujek Józef ci uszy
Tak. Tutaj bezpiecznik do góry.
Wujek.
Trzymasz tutaj i kciukiem
Uszy.
Nie, nie w babce tego.
Ja będę za altanką. Można, można. Papier, papier wszystko przyjmie. Limanowa, Bochnia. Rzeszów? Rzeszów. Michał, nie pamiętam, nie?
Muszę zapisać do armii austriackiej.
Los numer zero sześćdziesiąt cztery.
Patrzymy w gazety, jednodniówki. Kto ma w gazecie los sześćdziesiąt cztery? Sprawdzamy. Losujemy teraz nagrody. Tak, losuj dobrze, żeby wszyscy zgadywali, wygrywali.
sto siedem. Tu podchodzimy, tu nie ma żartów, żołnierz czarski, jak się zdenerwuje, to zrobi rozróbę. sto siedem, kto ma na takim białym blankieciku sto siedem. sto siedem po raz drugi. sto siedem po raz trzeci. Nie ma. Losujemy dalej. My też gratulujemy. Pięknie, super, dla ciebie. Gratulacje. Pionę z żołnierzem przybić. Zdjęcie, oczywiście. Mama jest, robi zdjęcie.
Tutaj do, i do panów tutaj, moja
Zdjęcie. O, chrześnica wylosowała. To, no to wujek, to też wstawaj.
Czekaj na mnie! Jeszcze oficer idzie jeden.
Czyli...
Jak samo Państwo widzicie, no mundur może nie jest jakiś taki szykowny, ale już nakrycie głowy jak najbardziej. Bośnia i Hercegowina, zanim przeszły pod panowanie austriackie, przez długie wieki, bo ponad trzysta lat znajdowały się pod panowaniem tureckim, no i dlatego ten fez. Oczywiście jest bardzo dużo rodzajów fezów, ten jest stricte bośniacki, najbardziej charakterystyczny to jest ten chwast. Może nie będę mówił o szczegółach, znawcy, znawcy na pewno będą wiedzieli, jak rozróżnić fez turecki od bośniackiego, od albańskiego, od marokańskiego. Formacje na początku pierwszej wojny światowej były cztery pułki bośniacko-hercegowińskie, jeden batalion strzelców polowych. Jednostki te jednak nie walczyły tutaj w okolicy Żegociny, bardziej w okolicach na północ od Krakowa, w rejonie Pilicy, w rejonie Olkusza, Sułoszowej. Trzeci pułk bośniacki to rejon dzisiejszych Bieszczad, tego samego Koniuszka tam w okolicach Ustrzyk Górnych.
Dziękuję. Oczywiście zapraszamy do stanowiska Bogdana. Tam taka puszka nieduża wisi na tym trójnogu, można wesprzeć jakąś darowizną.
Witam wszystkich. Jarek Job, sekcja rekonstrukcji historycznej imienia szesnastego Pułku Piechoty z Tarnowa. Specjalizujemy się w odtwarzaniu piechoty Wojska Polskiego z kampanii wrześniowej. Dzisiaj akurat wyjątkowo jestem w barwach żołnierza Armii Carskiej, w barwach właśnie żołnierzy, którzy na tym terenie walczyli. Krótko o tym, co mam na sobie. Buty, buty wysokie, saperki albo oficerki, jeżeli to był oficer tudzież podoficer. Mundur Carski przedwojenny, jak widać już w kolorze ochronnym. Armia carska bardzo szybko wprowadziła i doceniła tutaj jakby dobrodziejstwo barw ochronnych. Jednak stwierdzono, że lepiej jak żołnierza w polu, nawet w okopie nie widać, więc spodnie wzór jedenaście, rubacha, czyli taka właśnie bluza wzór trzynaście, czapka z daszkiem wzór czternaście. Pamiętajmy, że jeszcze na początku wojny hełmy nie były podstawowe, nie były jakby niezbędnym wyposażeniem żołnierzy, hełmy weszły dopiero troszkę później, też doceniono ich walory. Jeśli chodzi o moje wyposażenie, ładownice, dodatkowe elementy do przenoszenia amunicji, czyli tak zwany bandolier, w którym mieściły się naboje do karabinu Mosin, też o którym za chwilę opowiem. Ładownica tak zwana dodatkowa, na kilka dodatkowych ładunków e, oraz to, co mam na plecach, tak zwany raniec, czyli to był taki tornister, który mógł być wykorzystywany właśnie w takiej formie, jak teraz go mam na sobie, czyli jako tornister, albo jaka taka większa torba e, przewieszana przez ramię, taki większy chlebak. Jeśli chodzi o broń, mógłbym tu kogoś poprosić, żeby karabin przytrzymał? Karabin Mosin wzór dziewięćdziesiąt jeden, tak zwany trzyliniowy. Linia to była jednostka miary w, używana w armii carskiej. W przeliczeniu na system metryczny to jest kaliber siedem przecinek sześćdziesiąt dwa milimetra. Karabin był ładowany amunicją właśnie karabinową typu Mosin. Magazynek mieścił pięć naboi, właśnie takich jak przed chwilą Państwu pokazywałem. Nie zademonstrujemy, bo to jest replika, tak, dokładnie. Ten karabin jest w wersji akurat dragońskiej, czyli on jest troszkę krótszy niż karabin piechoty. Karabiny piechoty były jeszcze dłuższe, więc można sobie wyobrazić, jaka to była długa broń i jakie ona wrażenie sprawiała, kiedy założyło się na niego ten charakterystyczny, taki czterograniasty, szpiczasty bagnet, który można zobaczyć tam na stanowisku kolegów, na pewno dokładnie o tym opowiedzą.
Gdzie się urodziłaś? Limanowa, y, Kraków czy tutaj w Bochni?
Gdzie się urodziła?
Nie wiesz, a mama pomoże?
Trzeba pomóc.
Chyba idziesz? Ty kopiesz sobie.
Chyba już masz dość, nie? Granat na głowę. Dobra, strzelałeś już kiedyś, czy nie? Nie strzelałeś. Słuchaj, weź sobie do ręki ten karabin. Zobacz, czy nie jest dla ciebie za ciężki, żeby strzelać z, z pozycji stojącej. Jest ok? Dobra, on jest odblokowany. Musisz tym celownikiem, który jest tu w środku, widzisz go? Widzisz celownik tam w środku? Tak średnio. Możesz sobie założyć tutaj na ramię, będziesz miał bliżej, myślę, że będzie ci wygodniej, bo ten karabin jest dość długi.
Załóż sobie na ramię.
Widzisz celownik tutaj w środku? Jak widzisz celownik, to musimy nakierować go mniej więcej na tarczę. Musisz znaleźć sobie tarczę po drugiej stronie. Widzisz ją tam gdzieś? Mi się wydaje, że gdzieś bardziej o coś, coś takiego.
Coś takiego.
Jest tarcza?
No.
No to jak widzisz tarczę, będziesz gotowy, no to możesz strzelać.
I na pewno stoi w polu edyty.
Troszkę niżej. Możesz się pochylić do przodu, będzie ci łatwiej. Tą nogę sobie daj do tyłu trochę bardziej. I pochyl się cały do przodu.
Podziękujmy brawami. Drugim współorganizatorem było Stowarzyszenie Zorganizowana Grupa Poszukiwawcza P PANC Południe. Bardzo serdecznie dziękuję stowarzyszeniu za pomoc w organizowaniu dzisiejszego pikniku.
No to my bardzo dziękujemy, bo bez pana, bez inicjatywy lokalnej by tego nie było. Bardzo dziękujemy.
Jasne, nie sposób też dostrzec naszego kucharza, pana Stanisława, któremu bardzo dziękujemy wraz z paniami z klubu Seniora za pyszną grochówkę, za pyszne kiełbaski, za pyszne, pyszny poczęstunek.
Tak. Brawo oczywiście.
Dziękuję druhom strażakom, którzy również czuwali nad bezpieczeństwem. Dziękuję wszystkim grupom rekonstrukcyjnym, wszystkim osobom, które się zaangażowały i przyjechały do nas, do Żegociny. Myślę, że ten piknik się sprawdził, bo Mieliśmy fajną frekwencję, dużo młodych ludzi, którzy też może dzisiaj złapią jakiegoś baksyla takiego poszukiwawczego, jak tutaj wy też jesteście relatywnie młodzi, a macie fajną pasję poszukiwania tego, co, co kryje ziemia. A było powiedziane, że operacja łapanowsko-limanowska to, to było potężne wydarzenie historyczne, militarne. Tutaj na naszym terenie jeszcze ta ziemia kryje wiele, wiele niespodzianek. Dziękuję wszystkim Państwu za to, że przyszliście na ten pierwszy piknik. Dziękuję dzieciakom. No i cóż, nie przedłużając, przystąpmy do losowania nagród.
Tak, przystępujemy do losowania. W pierwszej kolejności będą losy z gazet jednodniówek, więc patrzymy na ostatnią stronę. Sprawdzamy numery. Mamy nadzieję, że tym razem, za pierwszym razem wszyscy się zgłoszą po nagrody.
I kolejny szczęśliwy numerek sto trzydzieści pięć.
Czy ma ktoś numer sto trzydzieści pięć w gazecie? Ostatnia strona, białe pole. Ktoś z tyłu. sto trzydzieści pięć. Jest, proszę bardzo. Brawo.
Jeszcze masz, żebyś sobie tutaj oprawił.
Tak, darmowe. A jeszcze zdjęcie, Przemek. Dziękujemy. No właśnie. Jakże to? Na środku proszę. Na środku proszę, nie? Bo to się odwrócimy tyłem. Gratulacje, brawo.
Czas oczekiwania.
Gratulacje dla ciebie.
Proszę bardzo, to możesz sobie oprawić.
Brawo.
To masz los na pamiątkę, kolego. Niestety. A ten sobie wybiorę. sto dwadzieścia jeden.
sto dwadzieścia jeden. Kto ma numer sto dwadzieścia jeden? Biała karteczka, sprawdzamy. Jest kolega, gratulacje. Jak masz na imię, powiedz? Jasiu, brawo dla ciebie. Piękny plecak. Gratulujemy. I główna nagroda. To może pani będzie czynić honory. Kto wygra wykrywacz?
Los numer piętnaście.
Numer piętnaście wygrywa wykrywacz od naszego stowarzyszenia. Zapraszamy po odbiór głównej nagrody. Numer piętnaście, biała karteczka. O, pani, proszę bardzo. Udało się, gratulujemy serdecznie. W imieniu całego zarządu gratulujemy. Niech pani czyni pożytek z tego urządzenia. Zapraszamy na wspólne wykopki z nami.
Dziękujemy serdecznie. Dziękujemy serdecznie. Kolejne podziękowanie.
Co?
Grześku, chodź z tej strony.
Podziękowania dla pana Bogdana Głoda.
Z Bośniackiego, Bośniacko-Hercegowińskiego Pułku Piechoty numer cztery. Gratulujemy. Dzięki serdeczne. Jeszcze do zdjęcia pamiątkowego. Kolejne. Wczoraj byli na Słowacji na rekonstrukcji, dzisiaj są u nas. Gratulujemy, dziękujemy. Dziękujemy. Dziękujemy serdecznie. Zdjęcie pamiątkowe oczywiście tutaj. Serdecznie wielkie dzięki dla was. Jesteście super. Nataniel, zapraszamy cię tutaj do nas. Przechadzał się dumnie po yy, dzisiejszym naszym pikniku. Brawa, głośno, głośno. Trzeba docenić młodych, że chce się im coś robić. Mógł siedzieć na komputerze, jeździć na rowerze, przyjechał tutaj dzisiaj. Gratulacje.
Grupie K B C Biało-Czerwoni Klasyki P R L u. Zapraszamy.
Zapraszamy do nas przedstawiciela głównego szefa z wiceszefem, proszę bardzo. Dziękujemy. Oczywiście, że ze zdjęciem. Z samego przodu.
Dzięku-, dziękujemy klubowi seniora Żegota z Żegociny. Zapraszamy.
Gratulacje, zapraszamy. Dziękujemy jeszcze raz serdecznie. Dziękujemy serdecznie. Jeszcze do zdjęcia prosimy poczekać na pamiątkę.
Dziękujemy pani dyrektor Centrum Kultury, pani Magdalenie Adamskiej-Urban.
Dziękujemy bardzo. Tak.
Dziękujemy również pani sekretarz, pani Joannie Pysz, sekretarz gminy.
Dziękujemy.